Szanowni Państwo, dzisiaj króciutko chciałem tylko powiedzieć o bardzo ciekawej książce autorstwa doktora Andrzeja Gizy pod tytułem Polacy z Mandżurii. Opisuje ona losy kolonii polskiej w Harbinie w latach 1895-1966. Autor tutaj pisze m.in. o tym, iż polscy inżynierowie stworzyli miasto Harbin, o tym, jak Polacy budowali kolej transsyberyjską, o tym, jak działało Stowarzyszenie Gospoda Polska, schronisko dla bezdomnych dzieci, o Gimnazjum Polskim imienia Henryka Sienkiewicza w Harbinie, a także o działalności konsulatu RP w Harbinie. I tutaj takie ciekawostki. Polska przed wybuchem II wojny światowej uznała niepodległość Mandżukuo i polski wywiad współpracował z wywiadem Cesarstwa Japonii zarówno przed wojną, jak i w trakcie trwania II wojny światowej, mimo iż oba rządy stały po przeciwnych stronach barykady. I tutaj też warto dodać, iż Japończycy nie prześladowali Polaków, mimo iż polski rząd wypowiedział Japonii wojnę w 1941 roku. Także zapraszam do lektury. I tutaj jeszcze dodam, iż jako nowo mianowaty obywatel Cesarstwa Mandżukuo będę promować wiedzę na temat Cesarstwa Mandżukuo. Także dziękuję.